W latach 2008-2014 Hiszpania doświadczyła gwałtownego kryzysu budowlanego, spowodowanego bańką na rynku nieruchomości, która pękła na skutek globalnego kryzysu finansowego. Deweloperzy, korzystając wcześniej z tanich kredytów i dużego popytu, musieli porzucić swoje projekty, pozostawiając za sobą niewykończone budynki. Ten kryzys spowodował ogromne straty społeczne i ekonomiczne z milionami utraconych miejsc pracy i setkami tysięcy ludzi, którzy stracili swoje domy. Szalunki budowlane, używane do formowania betonu, były jednym z materiałów pozostawionych na tych porzuconych placach budowy. W Hiszpanii stały się symbolem kryzysu, ale w Polsce dzięki przedsiębiorczym biznesmenom znalazły nowe zastosowanie. Polscy przedsiębiorcy kupowali te szalunki za ułamek pierwotnej ceny i sprzedawali je lokalnym firmom budowlanym, przyczyniając się do rozwoju polskiego sektora budowlanego. To pokazuje, jak kryzys w jednym kraju może stworzyć możliwości w innym.